Największą zmorą dla właścicieli psów jest wiedza, że twój pupil może któregoś dnia zostać otruty na spacerze lub na twoim własnym podwórku. Niestety problem ten w ostatnich latach nagminnie powraca w Kaliszu. Takich przypadków jest coraz więcej. Najczęściej są to kawałki mięsa wypchane gwoździami, szpilkami lub innymi ostrymi przedmiotami. Zaobserwowano również karmę zawierającą trutkę na szczury. Zatrute w ten sposób jedzenie rozrzucane jest po parkach, na trawnikach oraz na prywatnych podwórkach. Po spożyciu jedzenia z ostrymi przedmiotami przewód pokarmowy psa może zostać śmiertelnie uszkodzony. W takim wypadku należy natychmiast udać się do weterynarza w celu przeprowadzenia RTG lub USG. Z trutką na szczury jest jednak nieco gorzej. Pierwsze objawy mogą często pojawić się z opóźnieniem, a wtedy jest już za późno na ratunek. Jeżeli do tego nie doszło w obecności właściciela, który mógłby natychmiast zareagować, najczęściej kończy się to śmiercią. Trutki można spodziewać się wszędzie, chociaż najczęściej występują one w miejscach zazielenionych, tam gdzie spacerują właściciele z psami. Nieraz zgłaszano przypadek napotkania trutki w parku miejskim, a szczególnie w okolicach cmentarza dla żołnierzy radzieckich. Informowano o trutce także na osiedlu Dobrzec przy ulicy Wyszyńskiego. Często dochodzi też do otruć na podwórkach domów jednorodzinnych, w których żyją psy. Jedyny sposób ochrony to czujne obserwowanie terenu na spacerach z psem. W przypadku podwórek są to częste inspekcje z naciskiem na okolice ogrodzenia. Jeżeli napotkasz trutkę, w pierwszej kolejności zadbaj o bezpieczeństwo swojego psa. Następnie, jeżeli jesteś w stanie, wyrzuć ją. O incydencie poinformuj również w internecie, np. na Facebooku. W ten sposób ochronisz inne psy. Nie wiadomo, co kieruje trucicieli ku takiemu bestialstwu. Osoby te często mogą czuć się bezkarne, gdyż rzadko można je zidentyfikować. Pomóc jedynie może monitoring miejski, ale bez konkretnych dowodów nie zostanie on przejrzany. Nam, właścicielom, pozostaje tylko mieć się na baczności. Materiał przygotowała dla Was Aleksandra Sobczak, słuchaczka Studium Animatorów Kultury, a przede wszystkim właścicielka psa.